Borysek to super psiak, bardzo spokojny, grzeczny, ładnie chodzi na smyczy. Cześć, jestem Bobbi, mam około 8 lat i uwielbiam chodzić na spacerki. To jest Honda. Honda ma około 4 latek i jest takim pieszczochem. Zastanawiasz się, czy pies może zostać na kilka godzin sam w domu? Dorosły pies jak najbardziej. Lepiej, żeby był kilka godzin sam w domu, niż przez cały dzień w kojcu. Zastanawiasz się, czy dasz radę? Przyjdź, poznaj psa, zabierz go na spacer, porozmawiaj z pracownikami, wolontariuszami. Na pewno dasz radę.